Cristiano Ronaldo kończy swoją piłkarską karierę i dzisiaj w naszym odcinku zostanie trenerem. Przed nami 12 sezonów. Zobaczmy, jak jego początek kariery właśnie w roli trenera będzie wyglądać. Na początku otrzymujemy bardzo ciekawą propozycję prowadzenia Mirandes, klubu z zaplecza Ligi Hiszpańskiej. Naszym celem w tym sezonie jest nie zakończyć sezonu w dole tabeli. Mirandes grał formacją 4-4-1-1. Patrząc na to, jakich zawodników aktualnie mamy, będzie to naprawdę ciężka przygoda na początek tej kariery. I już szybko zauważył Cristiano Ronaldo, że może zmienić ustawienie na 4-4-2. Dzięki temu będziemy mogli wykorzystać lepszych piłkarzy w tym ustawieniu. Na początek zatrudniliśmy zawodnika z wolnego rynku, Luis Romo, bo o nim mowa, 75 overalla, zawodnik z Meksyku, który ma naprawdę świetną obronę i świetne podania. W lidze zakończyliśmy ten sezon na 10. miejscu, mając 17 zwycięstw, 9 remisów i 16 porażek, 60 punktów i to był naprawdę dobry początek kariery Cristiano Ronaldo. W pucharze w pierwszej rundzie pokonaliśmy Hueskę, wygrywając nimi 2-1. Następnie w 1/16 pokonaliśmy kolejną drużynę, tym razem 1-0. W 1/8 pokonaliśmy Almerię 1-0 i dzięki temu awansowaliśmy do ćwierćfinału. W ćwierćfinale niestety trafiliśmy na bardzo mocną drużynę i niestety przegraliśmy 1-0, ale pokazaliśmy się naprawdę z dobrej strony. Cadiz wygrał puchar w tym sezonie, Copa de España, więc to jest bardzo ciekawe. Ligę Mistrzów wygrywa FC Barcelona, a to jest bardzo ciekawe. Ciekawe, czy to się powtórzy właśnie w tym sezonie. Ligę Europy wygrywa AC Milan, pokonując Ajax 3-2. Ligę Konferencji wygrywa Juventus, który pokonuje West Ham 4-1. Naszym najlepszym strzelcem był wypożyczony zawodnik z Atletico Madryt Carlos Martin, który strzelił 26 bramek i miał 6 asyst. Naszym najlepszym asystentem też był zawodnik wypożyczony, tym razem z Girony, Gabri Martinez, który miał 11 asyst. I tutaj możecie zauważyć, jak po zakończeniu tego sezonu wygląda nasza pierwsza jedenastka oraz ławka rezerwowych. W drugim sezonie nie mieliśmy zbyt dużo pieniędzy, dlatego musiałem posiłkować się i jeździć po wioskach, żeby Cristiano Ronaldo dostał jak najlepszych piłkarzy. Dlatego Rafa Romero do nas przychodzi, 16-latek, 69 overalla. Kolejnym zawodnikiem jest Mateo Salinas, 67 overalla, też 16 lat, na środek obrony. Kolejnym zawodnikiem jest Felix Insua, 66 overalla i 18 lat. Javier Barrera, 70 overalla i 18 lat. Jego tempo i fizyczność jest na bardzo wysokim poziomie. Kolejnym zawodnikiem jest Miguel Rodriguez. To jest bardzo ciekawy piłkarz z Portugalii i tutaj 18 lat, 65 overalla. Kolejnym zawodnikiem jest Ramirez, który do nas przychodzi, 70 overalla, pozycja bramkarz, 19 lat. Kolejnym zawodnikiem, także bardzo młodym, jest Alberto Moreno, 67 overalla i 19 lat. Jego atrybuty tempa, podania i dryblingu są naprawdę na fajnym poziomie. Tutaj obrona niestety odstaje. No i takim transferem, kogo mogliśmy kupić, jest Morillo na atak, zawodnik, który ma 66 overalla. I zobaczcie na jego tempo, to jest naprawdę bardzo wysoka jego umiejętność szybkiego biegania, a w tej lidze może się naprawdę przydać. Kolejnym zawodnikiem, którego zatrudniliśmy, był Ortiz, 66 overalla, także bardzo fajny lewy skrzydłowy. Zauważcie, że za całkiem przyjazną kwotę. Zawodnik, który będzie ważnym elementem całej mojej układanki pod wodzą Cristiano Ronaldo. W lidze udało nam się zająć piąte miejsce, więc jest szansa, że przez baraże awansujemy dalej. Mamy 78 punktów i naprawdę było blisko nawet trzeciego miejsca. Tutaj w barażach w pierwszej rundzie w półfinale wygraliśmy 3-2 dwumecz, a w finale ograliśmy Almerię 3-2 w dwumeczu, więc awansujemy do najwyższej klasy rozgrywkowej. W Pucharze Hiszpanii możecie zauważyć, że niestety już po rzutach karnych odpadliśmy w pierwszej rundzie, a w finale to Real Madryt pokonał Real Betis 2-1. W Lidze Mistrzów to Juventus okazał się najlepszy i wygrał z Realem Madryt 2-1. W Lidze Europy wygrała Marsylia pokonująca Aston Villa 2-0. W Lidze Europy wygrywa Liverpool, czyli poprzedni sezon Liverpoolu chyba nie był zbyt udany, że tu się akurat znalazł. Naszym najlepszym strzelcem był Rodriguez i to jest bardzo fajne. 17 bramek, 10 asyst, 70 overalla, naprawdę świetne, ale nasze dwa transfery Ortiz i Murillo są bardzo wysoko w tych statystykach. Ortiz i Murillo są bardzo wysoko w tych statystykach. Zmieniliśmy także ustawienie, graliśmy 4-5-1 z defensywnym pomocnikiem, żeby właśnie wykorzystać ten bardzo mocny środek pola oraz całkiem dobre skrzydło. W grze od EA, od zawsze bramkarz jest kluczową postacią twojej pierwszej jedenastki. Gdy masz słabego bramkarza, to niestety cele, które sobie dajesz przed sezonem, są bardzo ciężkie do zrealizowania. Dlatego przychodzi do nas Herrera, bramkarz, który ma 32 lata i 79 overalla. Zawodnik, który będzie kluczowy w naszym zespole. Kolejnym zawodnikiem jest młody Daniel Conti, który przychodzi tutaj, żeby zostać wypożyczony, żeby cały czas się rozwijać. Tak samo jak Eduardo Navarretta, który przychodzi do nas, żeby właśnie być aktualnie bramkarzem rozwojowym w innym zespole. Drugim naszym transferem jest doświadczony Bellerin. Potrzebowaliśmy kogoś, kto udźwignie tą presję, który walczył o utrzymanie, walczył o europejskie puchary, zna tą ligę doskonale i takiego zawodnika właśnie potrzebowałem. Kolejny zawodnik, który do nas przychodzi, to jest Alex Munoz. Bardzo ciekawy zawodnik na środek obrony, 75 overalla, w wieku 30 lat, będzie naprawdę skokiem umiejętności na bardzo wysokim poziomie. W lidze zajęliśmy sensacyjne 10. miejsce, mając 49 punktów. Naprawdę ten sezon mnie zaskoczył pod każdym względem, zwłaszcza jak moja drużyna łatwo przeszła z zaplecza Ligi Hiszpańskiej do najwyższej ligi w Hiszpanii. W pucharze w 1/16 trafiliśmy na Eibar i wygraliśmy 3-1. Następnie w 1/8 pokonaliśmy Leganes 4-2. W ćwierćfinale Celta Vigo niestety nas ograła 2-1.
A w finale to Celta Vigo przegrała tym razem z Realem Madryt aż 4-0. W Lidze Mistrzów Liverpool triumfuje po poprzednim sezonie, gdzie w Lidze Konferencji wygrali, to w tym roku mogą właśnie się cieszyć z Ligi Mistrzów, pokonując PSG 3-0. W Lidze Europy wygrał Sporting, pokonując Ajax 2-0, a w Lidze Konferencji to Bilbao okazało się lepsze niż właśnie Real Betis. W naszej drużynie zasłynął Manu Murillo, który ma 76 overalla, 19 bramek i 6 asyst. Ortiz także świetnie zagrał w tym sezonie, 12 bramek, 11 asyst. Zawodnik, który ma 24 lata i już 76 overalla. A tak wygląda aktualnie nasza jedenastka, wygląda naprawdę solidnie. Projekt Mirandy skończony i trafiamy do Villarreal, czyli zdecydowanie lepszej drużyny. Drużyny, która ma ambicje, żeby wreszcie być kluczową postacią właśnie na rynku hiszpańskim. Otrzymaliśmy bardzo specyficzną kadrę. Zobaczcie, że mamy Buongiorno, ale mamy różnych zawodników dosyć odstających od poziomu tej drużyny, dlatego tutaj trzeba prowadzić nową jakość. Pierwszym moim transferem jest Hust, który naprawdę fajnie wygląda, ma 26 lat i 80 overalla. Kolejnym zawodnikiem jest Pedro, który do nas przychodzi. Jest to zawodnik wahadłowy przede wszystkim, bo chciałbym grać na wahadło właśnie w Villarreal ustawieniem 5-3-2 i tutaj świetne tempo, dosyć dobre podania, przede wszystkim dośrodkowania na bardzo wysokim poziomie, będzie dobrym zawodnikiem do pierwszej jedenastki. Mukiele odchodzi do Newcastle, zawodnik, który po prostu nie chciał być w naszym klubie i chciał odejść na wyższy poziom. Kolejnym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest Neil i tu zobaczcie, 74 tempa, 75 podań, dribbling 79, obrona 71, fizyczność 75, naprawdę zrównoważony zawodnik. Tutaj nawet w strzelaniu zauważcie, że woleje i rzuty karne zaniżają mu tą statystykę, bo wykończenie, ustawienie w ataku jest naprawdę na dobrym poziomie. W lidze zajęliśmy sensacyjne drugie miejsce, 81 punktów, 24 zwycięstwa, 9 remisów, 5 porażek, 3 punkty za Real Madryt. To był naprawdę świetny sezon w naszym wykonaniu. Pucharze z Eibar wygraliśmy 3-1 w 1/16, w 1/8 pokonaliśmy Almerię 3-0, w ćwierćfinale niestety przegraliśmy z Majorką 1-0, a w finale to Majorka okazała się najlepsza, pokonując FC Barcelonę 1-0. W Lidze Mistrzów wyszliśmy z grupy, zajmując drugie miejsce. W 1/8 pokonaliśmy sensacyjnie Bayern Monachium i to na wyjeździe 5-0, a w dwumeczu 7-3. Następnie w ćwierćfinale przegraliśmy 7-1 w dwumeczu z Milanem. Niestety brak doświadczenia Ronaldo tutaj naprawdę okazał się bardzo dużym argumentem do tego, żeby Milan przeszedł dalej. A to Liverpool pokonał Napoli w finale, pokonując ich 3-2. Atletico Madryt pokonało Arsenal w Lidze Europy i to Atletico ma to trofeum. Twente pokonało AS Romę sensacyjnie w Lidze Konferencji i to właśnie drużyna z Holandii może podnieść to trofeum. Naszym najlepszym zawodnikiem był strzelec mający 30 bramek, zawodnik z Maroka, 85 overalla, naprawdę kapitalny zawodnik. Ale zauważcie na asystenta. Terence jest naprawdę objawieniem tego sezonu, 20 asyst, 4 bramki.
Naprawdę zagrał genialny sezon. A tutaj możecie zobaczyć aktualnie mój plan na tą drużynę. Oczywiście cały czas daję tiki-taka, bo to jest łatwy styl do tego, żeby odnosić sukcesy właśnie w tej grze. Tutaj naprawdę się dobrze to sprawdza. Doszliśmy do sezonu piątego, gdzie będziemy mieć naprawdę wyznaczone duże cele, dlatego potrzebujemy dużych transferów. Van den Ven do nas przychodzi zawodnik, który ma 86 overalla. Kolejnym zawodnikiem jest Wilhelmsson, który ma 23 lata i 78 overalla. Prawym obrońcą rezerwowym musi być Iglesias, który ma 78 overalla, więc raczej nie będzie się kłócić, że nie gra za dużo, a naprawdę może być dobrym uzupełnieniem mojej kadry. Cuenca niestety odchodzi do Atalanty za kwotę 19 milionów. Mam nadzieję, że ten zawodnik tam jeszcze bardziej się rozwinie. Ilias niestety musiał od nas odejść. Jest to kwestia tego, że nie gramy na skrzydłowych i ten zawodnik po prostu nie był często wystawiany do pierwszej jedenastki. Za to przychodzi do nas Cucurella na lewe wahadło. Zawodnik bardzo doświadczony, zawodnik, który naprawdę przeżył bardzo dużo, więc mam nadzieję, że tym doświadczeniem prowadzi nas na jeszcze wyższy poziom. Solly March odchodzi do Bolonii, zawodnik, który już ma swoje lata i nie pasował mi do mojego ustawienia. Ramon Terrans odchodzi od nas do Brentford, zawodnik, który miał rewelacyjny sezon, ale niestety dostaliśmy tak wysoką kwotę, że musieliśmy go pożegnać. A zawodnikiem, który ma go zastąpić, jest Fermin i mam nadzieję, że ten 24-latek naprawdę spełni moje wszystkie założenia i nadzieje wobec niego. A tutaj jeszcze, gdyby Fermin nie wyszedł, no to Saula zakupiłem właśnie do naszej drużyny jako takiego weterana, który ma po prostu wchodzić z ławki. Carlos Augusto odchodzi do Bayernu Monachium, zawodnik, który grał na lewym wahadle, ale wolałem Cucurella. W lidze zajęliśmy czwarte miejsce, mając 20 zwycięstw, 10 remisów, 8 porażek i 70 punktów, ale niestety strata do FC Barcelony, Realu Madryt czy Atletico Madryt jest naprawdę bardzo duża. Copa de España wygraliśmy w 1/16 z Sevillą 1-0, później w 1/8 pokonaliśmy FC Barcelonę 1-0. W ćwierćfinale po rzutach karnych pokonaliśmy Almerię, więc tutaj naprawdę wymęczyliśmy to zwycięstwo. W półfinale pokonaliśmy w dwumeczu Real Madryt 4-2, a w finale pokonaliśmy Gironę, więc mamy swoje pierwsze trofeum w tej karierze. W Lidze Mistrzów awansowaliśmy z pierwszego miejsca, w 1/8 pokonaliśmy Bayern Monachium 3-2, w ćwierćfinale niestety przegraliśmy z Newcastle 3-2, a w finale wygrał Leverkusen prowadzony przez Xabiego Alonso 1-0 z Milanem. W Lidze Europy po rzutach karnych wygrał Sporting, pokonując Lazio, a w Lidze Konferencji Szachtar Donieck wygrał, pokonując Arsenal 10-9 w rzutach karnych. Naszym najlepszym strzelcem był oczywiście En-Nesyri i tutaj możecie zauważyć kolejnych zawodników, którzy także bardzo dobrze spisali się w tym sezonie. Graliśmy cały czas ustawieniem 5-3-2 i tak aktualnie wygląda nasza najlepsza jedenastka oraz ławka rezerwowych. Stworzyliśmy struktury, ale to było za mało, żeby Villarreal przedłużył z nami kontrakt i tutaj niestety żegnamy się z tym zespołem. I naszą nową przygodą jest oczywiście drużyna Lille, czyli z Ligi Francuskiej. Drużyna, która aktualnie zajmuje naprawdę niskie miejsce, a kadrę ma całkiem przyjazną. Zobaczcie, 10. miejsce po 11. kolejce dla Lille to jest naprawdę rozczarowanie. Mamy w tym roku Zakwalifikować się do rozgrywek europejskich i dotrzeć do 1/8 Pucharu Francji. Naszą pierwszą decyzją jest sprzedaż Oliveiry, który po prostu się nie sprawdził przez te pół roku, które gdzieś tam byliśmy w zespole i testowaliśmy różnych zawodników. A do nas przychodzi za to Bułka, 85 overalla, zawodnik, który marnował się na zapleczu Ligi Angielskiej w Leeds, przychodzi do nas, żeby właśnie tutaj wprowadzić wyższy poziom do tej drużyny. Thiago Moraes odchodzi od nas i to jest zawodnik, który chciał odejść, bo dostał propozycję od PSG, tu nie ma co się oszukiwać. My zajmujemy na koniec czwarte miejsce, mając 56 punktów, 15 zwycięstw, 11 remisów, 8 porażek. Naprawdę dobry sezon w naszym wykonaniu. Ale niestety w Pucharze Francji to nam nie poszło, przegraliśmy już w 1/16. A w finale Marsylia wygrała 1-0. A w finale Ligi Mistrzów Real Madryt wygrywa 2-1 z Bayernem Monachium. W Lidze Europy to Milan okazuje się najlepszy, pokonując PSV 3-2, a Ligę Konferencji wygrywa Bilbao, wygrywając z Romą 2-1. Colombo 16 bramek, 6 asyst, naprawdę dobry sezon w wykonaniu Włocha. Elliot też naprawdę zagrał świetnie, 10 asyst, 6 bramek, całkiem nieźle. Graliśmy ustawieniem 3-4-1-2 i naprawdę dobrze to wyglądało. Po zaledwie roku otrzymaliśmy kontrakt od Juventusu, który stwierdziłem, że musimy przyjąć. Nasza drużyna wygląda aktualnie w taki sposób i zobaczcie, ile tu jest weteranów po 30. Pierwszym moim transferem jest Filippo Taranciano, który naprawdę wygląda bardzo dobrze, ma bardzo duże tempo, dribbling, podanie, fizyczność i naprawdę będzie dobrym zawodnikiem do mojej podstawy. Kolejnym zawodnikiem jest to Portugalczyk. Jest to zawodnik Miguel, który ma 92 tempa, całkiem dobrą obronę, fizyczność, a chciałbym grać czwórką w obronie, więc naprawdę się przyda. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Mateo Priati i tutaj zobaczcie na podanie 85, naprawdę świetnie to wygląda. Ederson niestety odchodzi do Aston Villa za kwotę 17 milionów. Juventus jest pierwszy w tabeli i o to mi chodziło, żeby jak najszybciej wrócić na tron Serie A. W pucharze w 1/8 wygraliśmy z Parmą, w ćwierćfinale pokonaliśmy Fiorentinę 2-1, w półfinale w dwumeczu wygraliśmy 3-0 z Napoli, a w finale pokonaliśmy Inter 2-1, więc mamy podwójną koronę. Następnie w Lidze Mistrzów, mając 16 punktów, awansowaliśmy z pierwszego miejsca. W 1/8 trafiliśmy na Borussię i tu niestety przegraliśmy 4-1. Zauważcie także tutaj w ćwierćfinale, że naprawdę dosyć dużą sensacją było to, że Villarreal ograł Tottenham, więc mój Villarreal. Później ten Villarreal pokonał Real Madryt, a w finale wygrał, więc czemu mnie zwalnialiście? Jeden sezon i też tu bym dotarł, a zresztą. W Lidze Europy Real Sociedad wygrał z Brentford 2-0. W Lidze Konferencji to Montpellier okazał się lepszy niż Real Betis. Naszym najlepszym strzelcem był Vlahović, a graliśmy formacją 4-3-3, jak możecie zauważyć. Kolejny sezon i bardzo duży transfer. Fabiano Parisi do nas przychodzi. Zawodnik, który ma 86 overalla, świetne tempo, dobry dribbling, Dobrą obronę i bardzo dobrą fizyczność. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Bułka, którego miałem tylko przez rok. W Lille bronił świetnie i tutaj zastąpi Da Silva, który ma 23 lata, czasem dobrze bronił, czasem przeciętnie. Brobbey niestety odchodzi od nas do Villarrealu. Villarreal bardzo często chciał podkupywać naszych piłkarzy. Kolejnym zawodnikiem, który odchodzi, jest Olise do Brentford. Całkiem często Brentford kupuje moich zawodników. Jorge odchodzi do Aston Villa, 80 overalla, zawodnik, który po prostu u mnie się nie przebiłby. A przychodzi za to Nakamura, zawodnik, który ma 84 tempa, 83 strzelania, 84 driblingu i naprawdę wygląda bardzo dobrze, jak na rezerwowego. Kolejnym zawodnikiem, który także będzie aktualnie rezerwowym, jest Poku, 26 lat, za kwotę całkiem fajną, 52 miliony. Wygraliśmy mistrzostwo po raz kolejny, mając tyle samo punktów co Atalanta, więc naprawdę było bardzo ciężko. W pucharze w 1/8 wygraliśmy z Torino 4-1, w ćwierćfinale wygraliśmy 5-0 z Lecce, w półfinale wygraliśmy z Milanem 6-3, a w finale samym wygraliśmy z Interem 1-0, więc mamy podwójną koronę. A czy w Lidze Mistrzów wygramy? W fazie grupowej wygraliśmy grupę, mając 15 punktów. W 1/8 wygraliśmy z Realem Madryt. W ćwierćfinale wygraliśmy z Frankfurtem 3-1, w półfinale wygraliśmy z Interem 5-3 i w finale wygraliśmy z Villarreal. Tak jest, pokonaliśmy ich 3-2 i o to właśnie chodzi. W Lidze Europy Newcastle okazał się lepszy od Bayernu Monachium, który jest tutaj sensacyjnie. W Lidze Europy wygrała drużyna z Austrii po rzutach karnych. Naszym najlepszym strzelcem był Vlahović, ale Saule zrobił taki fenomenalny sezon, 21 bramek, 15 asyst. I tak wyglądał nasz aktualnie najlepszy skład. W ogóle Bułka się połamał na pół roku, więc praktycznie drugi bramkarz tylko bronił. Szukałem środkowego pomocnika z tego powodu, że mój zawodnik Valverde zakończył niestety karierę, dlatego potrzebowałem kogoś i tutaj Pukstas, mam nadzieję, zawodnik ze Stanów Zjednoczonych naprawdę dobrze go zastąpi. Przynajmniej na ławce rezerwowej, bo mam nadzieję, że go po prostu będę wprowadzać powoli do pierwszej jedenastki. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Dragusin, który naprawdę ma fajny overall, jest dosyć szybki, więc tutaj przyda mi się do właśnie tego stylu gry, który prezentujemy. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Damian Pizarro, tutaj 84 overalla, całkiem fajny wiek, 26 lat, więc jeszcze będzie mógł zastąpić Vlahovicia, gdyby on zakończył karierę lub dostał bardzo dobrą ofertę z innego zespołu. Zauważcie tutaj, za 55 milionów sprzedaliśmy francuskiego napastnika, naprawdę dobry deal. Juventus nie zdobył mistrzostwa, dla mnie to dramat, a Napoli może się naprawdę cieszyć. W lidze nie udało nam się, być może w takim razie wygramy puchar, gdzie z Romą w 1/8 wygraliśmy 2-1. W ćwierćfinale wygraliśmy z Bolonią 3-0, w półfinale wygraliśmy z Napoli 4-3, a w finale pokonaliśmy Atalantę 3-2. W Lidze Mistrzów zajmujemy drugie miejsce, więc ten sezon naprawdę był bardzo ciężki. W 1/8 pokonaliśmy Villarreal, czyli naszą byłą drużynę 3-1. W ćwierćfinale wygraliśmy z Manchesterem City, w półfinale pokonaliśmy Manchester United 4-2 i w finale wygraliśmy z Realem Madryt 3-1. W Lidze Europy wygrywa Frankfurt, pokonując Leverkusen 3-1. W Lidze Konferencji Rennes wygrywa z Augsburgiem 3-1.
Naszym najlepszym strzelcem był Vlahović, który ma 42 bramki. Ile? I tutaj Soul, który miał 9 bramek i 10 asyst. Dobry sezon w jego wykonaniu. I tak aktualnie wyglądał końcowy skład tego sezonu. Zmieniliśmy ustawienie właśnie na 4-2-3-1. Real Madryt w 2032 roku przyszedł do nas, żebyśmy objęli właśnie ten zespół, dlatego postanowiłem, że Cristiano Ronaldo nie odrzuciłby takiej propozycji. A kadra wygląda dosyć dziwnie, z tego powodu, że praktycznie nie mam napastników, a gramy formacją na dwóch napastników, nie mamy także zawodników do obrony i naprawdę wygląda to bardzo przeciętnie. Naszym pierwszym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, był Mosquera, 26 lat, hiszpański napastnik, który powinien już na początek wejść do pierwszej jedenastki. Być może będzie właśnie z Maldonado walczyć o tą pozycję. Kolejnym zawodnikiem, który przyszedł do nas, jest 20-latek. Chciałem bardzo odmłodzić tą kadrę i tutaj Javi naprawdę powinien być dobrym uzupełnieniem naszej drużyny. Jude odchodzi do Villarreal. Tyle się dowiedziałem po tym, jak podpisałem kontrakt, więc Juda nie będziemy mieć, niestety. A tutaj jeszcze zauważcie, że kupiliśmy Silvę, 17 lat, 76 overalla, więc naprawdę kapitalny zawodnik. Kolejnym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, był Acosta, 24 lata, kolejny Hiszpan kupiony za 28 milionów, plus oddaliśmy Manciniego. W lidze udało nam się zająć pierwsze miejsce, choć Villarreal miał Juda, którego podpisał od nas i tutaj 85 punktów Villarreal, my mamy 89. W pucharze wygraliśmy z Granadą 3-0, w ćwierćfinale ograliśmy Mirandes, czyli naszą byłą drużynę 5-2. Fajnie, że Mirandes cały czas się utrzymuje na wysokim poziomie. W półfinale pokonaliśmy Athletic Club 7-4, a w finale pokonaliśmy Sevillę 3-0. Następnie w Lidze Mistrzów wygraliśmy grupę, w 1/8 pokonaliśmy Szachtar, w ćwierćfinale wygraliśmy z Fulham 4-2, następnie w półfinale wygraliśmy z Napoli 5-3, a w finale pokonaliśmy Juventus, więc kolejną moją byłą drużynę 1-0 i to był wspaniały sezon w wykonaniu królewskich. W Lidze Europy wygrała Borussia Dortmund, wygrywając z Arsenalem 2-0, następnie w Lidze Konferencji wygrał Lyon, pokonując Dynamo Zagrzeb 2-0. Naszym najlepszym strzelcem był Rodrigo, świetnie zagrał Vini, który miał 24 bramki i 20 asyst. I tak wyglądał nasz pierwszy sezon z takim właśnie ustawieniem. Kończył się kontrakt Feja, który ma 86 overalla, 21 lat, więc musiałem go podpisać. To jest Mbappé aktualnych czasów. Zawodnik niesamowicie szybki, który dobrze strzela, podaje i ma świetny dribbling. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Lozano. Miałem gdzieś tam wizję grać na 5 obrońców, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Następnym zawodnikiem jest Duarte, ale tutaj zawodnik, który ma być po prostu rezerwowym bramkarzem. Kolejny duży transfer jest to Bergvall, który ma 85 overalla, 27 lat i wygląda naprawdę kozacko. Mosquera niestety po jednym sezonie odchodzi od nas i dołączył do Bayernu Monachium. Niestety tutaj transfer, którego się nie spodziewałem, zawodnik, który ma 90 overalla, odchodzi do Leverkusen z tego powodu, że była aktywowana klauzula odstępnego. My w lidze przez to, co się działo, zwłaszcza z transferami, zajmujemy dopiero trzecie miejsce A tu Villarreal okazuje się najlepsze. Także w Copa de España odpadliśmy już w 1/8, więc jest dramat w tym sezonie. W finale Sevilla pokonała Levante 3-2. My wyszliśmy z pierwszego miejsca. Następnie trafiliśmy na Bayern Monachium, pokonaliśmy ich 4-3. W ćwierćfinale trafiliśmy na Napoli, tutaj dosyć łatwo 6-3. W półfinale to my zagramy w następnej rundzie z Fulham. My pokonaliśmy 4-1 Lyon, a oni Borussię 3-2. I w wielkim finale udało nam się wygrać po tak fatalnym sezonie. To jest szacunek dla naszych zawodników. W Lidze Europy wygrywa Manchester United pokonujący Juventus 1-0. W Lidze Konferencji wygrywa Sevilla, a tutaj Rodrigo ma 26 bramek, Vini 23 bramki, ale wydaje mi się, że to jest moment, w którym trzeba bardziej przemyśleć ten skład, żeby taki sezon się już nie powtórzył. A tu możecie zobaczyć, że na koniec grałem 4-2-4 i niech się coś dzieje i udało się przynajmniej wygrać Ligę Mistrzów. W sezonie 12 tej kariery Dieng przychodzi do nas, zawodnik, który ma 85 overalla, kupiony za 60 milionów. I zobaczcie na jego atrybuty: obrony, fizyczności, tempa. Genialny środkowy obrońca. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest kolejny środkowy obrońca i to jest Almeida, który ma 27 lat, 5-letni kontrakt podpisany z nami, 88 tempa, ale zobaczcie, że obrona i fizyczność także są na bardzo wysokim poziomie. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest to 21-latek Mendoza, który ma 78 overalla. Kolejnym transferem jest to Brito, który ma być na lewym wahadle, bo chciałbym grać 5-2-1-2. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W lidze udało nam się wygrać mistrzostwo, mając 83 punkty. Na szczęście pokonaliśmy Hueskę w pierwszej rundzie, choć było naprawdę ciężko. W 1/8 trafiliśmy na Athletic Club i przegraliśmy już 1-0. W finale to FC Barcelona okazało się najlepsza, wygrywając z Celtą Vigo 3-2. Wygraliśmy grupę z Juventusem, zobaczymy, jak będzie dalej. W 1/8 pokonaliśmy Gent 5-0 w dwumeczu. W ćwierćfinale trafiliśmy na FC Barcelonę, gdzie wygraliśmy 3-2. W półfinale wygraliśmy 5-4 z Arsenalem, a w finale zmierzyliśmy się z Salzburgiem i tutaj wygraliśmy 3-1. Sensacyjny finalista nie dał rady być czarnym koniem tych rozgrywek. W Lidze Europy wygrywa PSG, wygrywając 1-0 z Milanem, a w Lidze Konferencji wygrywa Legia Warszawa po rzutach karnych 2-0. Naszym najlepszym strzelcem był Feje, który wreszcie odnalazł się w naszym zespole. Maldonado hat-trick w finale i 20 bramek w tym sezonie. Ale Larsson miał niesamowity sezon, 16 asyst, fenomen sportowy. I tu możecie zobaczyć moje końcowe ustawienie tej drużyny. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawicie łapkę w górę, że napiszecie komentarz, czy chcecie takich odcinków więcej. Siema!